Natomiast będzie znacznie gorzej. I uważamy, że Polakom należy się uczciwość. My chcemy te regulacje zablokować, odrzucić. Uważamy, że nie wolno nam dać się szantażować żadnym naciskom z zagranicy, na przykład z Unii Europejskiej, po to, żebyśmy doprowadzili do zniszczenia standard naszego życia, ciężko wypracowany przez poprzednie pokolenia. Dzień dobry Państwu, dziękuję Państwu za obecność. Jesteśmy tutaj po to, żeby poinformować za Państwa pośrednictwem obywateli o tym, jaka fala bardzo przykrych, trudnych do uniesienia podwyżek czeka nas wszystkich, bo nikogo te podwyżki nie ominą. Wynikają one z regulacji wprowadzanych pod pretekstem środowiskowym, klimatycznym. Regulacje te często nie mają i nie będą miały żadnego pozytywnego wpływu na środowisko, natomiast będą miały absolutnie destrukcyjny wpływ na nasze życie, na dobrobyt polskich rodzin, na standard życia Polaków i dlatego jesteśmy po to, żeby ostrzegać. Te regulacje już podniosły koszty naszego życia, natomiast będzie znacznie gorzej. I uważamy, że Polakom należy się uczciwość. My chcemy te regulacje zablokować, odrzucić. Uważamy, że nie wolno nam dać się szantażować żadnym naciskom z zagranicy, na przykład z Unii Europejskiej, po to, żebyśmy doprowadzili do zniszczenia standard naszego życia, ciężko wypracowany przez poprzednie pokolenia. Przejdę do szczegółów, omówię kilka rzeczy, a więc transport, koszty ciepła, budownictwo, sposoby ogrzewania domów, takie jak gaz i pompy ciepła. W każdym z tych obszarów mamy, proszę Państwa, złe wiadomości. Nie jesteśmy tutaj po to, żeby straszyć. Jesteśmy tutaj po to, żeby mobilizować do walki o swoje prawa, bo możliwość poruszania się, możliwość ogrzewania domów, budowania ich, to są nasze prawa. To nie jest luksus i nie może być luksus. Zacznę od transportu. Ma wejść system E T S dwa. Rząd się chwali, że ten system jest odsuwany w czasie. E, to nie jest dobra wiadomość. Regulacje odsunięte w czasie to regulacje, które i tak wejdą. E, według ustaleń e, w dwudziestym siódmym roku ma wejść E T S dwa. E, to mają być dodatkowe opłaty na każdy litr tankowanego paliwa, niezależnie czy to będzie diesel, benzyna e, czy gaz i niezależnie czy ktoś jeździ autem małym, dużym, ekologicznym e, czy nieekologicznym. Na początku te opłaty będą zaledwie duże, a więc trzydzieści pięć groszy do litra diesla, dwadzieścia dziewięć groszy do litra benzyny, dwadzieścia groszy do litra gazu. Natomiast przestrzegam, gdyby ktoś miał z Państwa wrażenie, że one na tym poziomie pozostaną. Na rok pięćdziesiąty, a więc zaledwie dwadzieścia pięć lat później, te, o, te opłaty są już planowane na poziomie pie, prawie sześć złotych, pięć siedemdziesiąt siedem do litru diesla, cztery osiemdziesiąt do litru benzyny, ponad trzy złote do litru, do litra gazu.
E, to podważa w ogóle sens i możliwość motoryzacji, jeżeli to wejdzie w życie. My mamy zamiar to zablokować, natomiast przypominam, że pozostałe partie jak na razie to w tej sprawie milczały. Dopiero teraz pozorują jakieś działania, gdzie podkreślam, jest postanowione, że to wszystko wchodzi i jest to wykonanie zobowiązań, e, które zostały nałożone na całą Unię Europejską jeszcze przez poprzedni rząd i są kontynuowane przez obecny rząd. I osoby odpowiedzialne za e, między innymi sprawy klimatyczne, energetyczne, środowiskowe czy ciepłownicze w rządzie chcą jeszcze radykalizować politykę klimatyczną. Mam na myśli panią minister Zielińską, którą premier Tusk z Zielonych włożył do rządu na odpowiedzialne funkcje. To było o transporcie. E, teraz przechodzę, proszę państwa, do ciepła. W tym roku Polacy zapłacą znacznie wyższe rachunki za prąd, a mimo to większość ciepłowni w Polsce ma straty. Z czego to wynika? Z tego, że ciepłownie w Polsce płacą gigantyczne i sztucznie wymyślone koszty tak zwanych E T S-ów, certyfikatów emisji e, gazów cieplarnianych. E, taryfy będą podwyższane, rachunki będą podwyższane. W lipcu przestał działać system e, dopłat do rachunków za ciepło i ograniczających ich wysokość. Według szacunków publikowanych przez serwisy zajmujące się samorządami, rachunki tylko w tym roku mają być o osiemdziesiąt sześć procent wyższe. Nie o osiem procent, nie o sześć procent, o osiemdziesiąt sześć procent wyższe rachunki za ciepło tych, którzy korzystają z ciepła systemowego. I dotyczy to czterdziestu dwóch procent polskich rodzin, bo właśnie ponad czterdzieści procent Polaków korzysta z ciepłownictwa systemowego. Dla tych, którzy ogrzewają swoje domy sami przy pomocy gazu, węgla czy pomp ciepła, też niestety nie mamy dobrych wiadomości. Jak Państwo wiecie, w miarę postępu tak zwanej transformacji klimatycznej prąd drożeje i będzie drożał. To są kłamstwa, co mówią ludzie z rządu, że im więcej O Z E, tym będzie taniej. Żadne prognozy wiarygodne tego nie potwierdzają. Natomiast jeżeli chodzi o koszt ogrzewania domów gazem, Unia Europejska postanowiła i rząd jakby nie, nie widzę, żeby to kwestionował, że pomimo ogromnych inwestycji, które wykonano w Polsce w sieć gazowniczą, w piece gazowe, yy, ma być zakazane ogrzewanie domu tak zwanymi paliwami kopalnymi, a więc nie tylko węglem, ale także gazem już od czterdziestego roku. Jeżeli chodzi o pompy ciepła, my wraz z polskimi przedsiębiorcami, polskimi producentami podnosiliśmy od paru lat kwestię, że jesteśmy zalewani jako pra- kraj, jako Polska, produktami niespełniającymi wymogów technicznych i nawet formalnych naszego rynku. I wreszcie po paru latach i ociąganiu bardzo długim Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta wziął się za to. Przeprowadził em, kontrolę importowanych urządzeń i proszę Państwa, co za niespodzianka, co się okazało, że na trzydzieści dwa, na trzydzieści cztery skontrolowane modele trzydzieści dwa nie spełniały wymagań dopuszczenia do unijnego rynku i, e, i do polskiego rynku. Na tysiąc dwieście czterdzieści jeden skontrolowanych urządzeń w dwóch trzecich, czyli w siedmiuset osiemdziesięciu sześciu, znaleziono różnego rodzaju niezgodności z tym, jak powinny wyglądać prawidłowe oznaczenia. A to dopiero początek, bo przed nami coś, czego się domagamy, czyli badania techniczne, a więc wzięcie tych importowanych urządzeń, wstawienie ich do e, komór termicznych skonstruowanych przez naukowców z S G G W albo z A G, z A G H i sprawdzenie, czy one te parametry, które mają wykazane, spełniają w zadanych warunkach. My natychmiast musimy zacząć to robić, żeby do ludzi nie przychodziły rachunki grozy, bo wydano dziesiątki miliardów złotych na to, żeby ludzie sobie poinstalowali nowe urządzenia, a finał jest taki, że rachunki <laughs> płacą bardzo wysokie. Ehm, ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest kwestia budownictwa. Proszę Państwa, e, budowanie staje się coraz droższe i to nie dzieje się samo z siebie. Wchodzi dyrektywa budynkowa. E, dyrektywa budynkowa stanowi, że od dwudziestego ósmego roku, a więc całkiem niedługo, w tej chwili mogą być uruchamiane procesy inwestycyjne budynków, które będą budowane w dwudziestym ósmym roku. E, wszystkie budynki publiczne, a więc budowane na przykład przez samorząd tutaj w Brzesku, mają być tak zwane zeroemisyjne. Zachęcam Państwa do posprawdzania sobie, co dokładnie to znaczy. W dużym skrócie, nowe i wysokie koszty. Co więcej, yy, niedużo później, bo w trzydziestym roku, czyli już za pięć lat, będzie to dotyczyć także wszystkich budynków prywatnych. Każdy, kto będzie chciał sobie wybudować dom, będzie musiał wybudować budynkowego Mercedesa. Niezwykły dom, który zabezpiecza przed zimnem, przed deszczem, ale dom, który jest, można by powiedzieć, stojącą instalacją energetyczną, pokazem nowoczesnej techniki energetyczno-budowlanej, gdzie my postęp techniczny absolutnie, żeby było jasne, popieramy, ale zdajmy sobie sprawę, że nie każdego stać na najnowocześniejsze wynalazki, których zażyczyli sobie eurokraci. A dla tych, którzy mają starsze domy, tak jak na przykład tutaj stoją dookoła rynku, obowiązek przymusowego przeprowadzania remontów, a właściwie to się powinno nazwać modernizacji, gruntownych modernizacji zmieniających tak zwaną efektywność energetyczną, a w innym wypadku ograniczenie prawa własności. Ograniczenie prawa własności, jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o najem. To jest uderzenie w podstawy bytu Polaków, w podstawy bytu polskich rodzin. My się na to nie zgadzamy. Uważamy, że wszystkie inne partie polityczne, jeżeli są uczciwe wobec obywateli, powinny się do tych kwestii odnieść. Czym to będzie skutkować? Po prostu wydrenowaniem całkowitym budżetów gospodarstw domowych. Bo jeżeli jednocześnie rośnie koszt budowania, ogrzewania, prądu i transportu, to to będzie ogromny impuls proinflacyjny. Nie ma ani jednego rządowego raportu, który przewidywałby skutki tego wszystkiego i który wskazywałby, z jakich pieniędzy to wszystko ma być zapłacone. My mówimy o tym od paru lat, natomiast tej zimy ci, którzy korzystają z ciepła z elektrowni, z, z elektrociepłowni i z ciepłowni, odczują to już w postaci rachunków, wzrostu rachunków za ciepło. Przestrzegamy Państwa przed tym. Za mną stoją działacze, którzy zaangażowali się po to, żeby zmienić ten stan rzeczy, żebyśmy nie przyglądali się bezradnie, jak jest zabierana nam szansa na normalne życie, tylko żebyśmy walczyli o swoje prawa. Dlatego oddaję głos liderowi Ruchu Narodowego i Konfederacji w województwie małopolskim, Woj- Wojciechowi Jaskółce. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak jak tutaj pan marszałek wspomniał, my aktywnie jako Ruch Narodowy, jako Konfederacja sprzeciwiamy się pomysłom no, pseudoklimatycznym. Ja chciałem tylko wspomnieć o jednej kwestii, o kwestii stref czystego transportu. Problem wydaje się, że tylko krakowski, bo oczywiście na tę chwilę mamy uchwaloną tą strefę w Krakowie, która zacznie obowiązywać od następnego roku, ale jak wiemy, mieszkańcy takich miejscowości właśnie jak Brzesko, jak okoliczne wsie, no dojeżdżają do Krakowa siłą rzeczy, czy do pracy, czy na uczelnię, czy do szpitali, czy do urzędów i, do, i ich właśnie przede wszystkim dotknie ta strefa, która tak naprawdę jest strefą wykluczającą słabszych ekonomicznie ludzi, którzy nie stać na, których nie stać na lepsze, ekologiczniejsze, nazwijmy to, pojazdy. I my jako Ruch Narodowy byliśmy inicjatorem kampanii społecznej, Komitetu Społecznego, który, który przeciwstawiał się aktywnie tej uchwale. Zebraliśmy ponad siedem tysięcy podpisów pod uchwałą właśnie sprzeciwiającą się wprowadzeniu strefy czystego transportu w Krakowie. Do dziś jest to największa inicjatywa uchwałodawcza, która została przeprowadzona w Krakowie. I o czym chcę jeszcze wspomnieć, to no jeżeli ktoś dojeżdża do Tarnowa, to też nie może się czuć bezpiecznie, bo miast, Tarnów jest miastem ponad stutysięcznym i w tej chwili on oczywiście ze względu na normy emisyjne nie kwalifikuje się do wprowadzenia strefy czystego transportu, ale od dwa tysiące trzydziestego roku mają wejść nowe, bardziej restrykcyjne normy emisji, jeżeli chodzi o tlenek azotu. I mamy złe wiadomości, bo też pytaliśmy Główny Inspektorat Ochrony Środowiska, jak, jakby było, gdyby te normy już od dzisiaj wchodziły. No i niestety w Tarnowie jest to przekroczenie, czyli obowiązek oczywiście uchwalenia tej strefy czystego transportu. Więc ja chcę, chcę zapewnić, że my, tak jak w Krakowie, tak ewentualnie w Tarnowie, jeżeli ktoś dojdzie do wniosku, że trzeba coś takiego wprowadzić w Tarnowie, będziemy aktywnie się sprzeciwiać takim pomysłom. I tutaj była mowa, pan marszałek mówił o pozorowanych działaniach innych partii. No mieliśmy tego ewidentny przykład w tym roku.
gdzie wojewoda Małopolski z P S L u, pan Klęczar, mógł zablokować, unieważnić tą uchwałę, która została podjęta w tym roku dotycząca wprowadzenia strefy czystego transportu w Krakowie. Nie zrobił tego, a jednocześnie w październiku P S L i on zwołał, zwołał konferencję prasową, na którą, na której krytykowano właśnie uchwałę, która weszła w życie. Więc to jest przykład oczywiście tej hipokryzji politycznej i więcej między innymi w tym temacie powie radny Jan Sacha, także zapraszam do głosu.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, od kilku lat widzimy coraz większy nacisk na nas, zwykłych ludzi, w sprawach klimatu i ogrzewania domów. Z Brukseli płyną kolejne przepisy, które mają brzmieć nowocześnie i ekologicznie, ale w praktyce to właśnie polskie rodziny, samorządy i lokalne firmy ponoszą największe konsekwencje tych decyzji. W Małopolsce obowiązuje uchwała antysmogowa. Od maja nie można używać starszych pieców ani kominków, które nie spełniają norm ekoprojektu. Na papierze wygląda to dobrze, ale dla wielu rodzin, rolników, emerytów i małych przedsiębiorców to ogromne obciążenie finansowe. Program Czyste Powietrze pomaga wymienić stare piece, ale w większości przypadków dopłata pokrywa tylko część kosztów. A przypominam, że pieniądze, również te unijne, nie biorą się znikąd, a wszelkie wspólne zadłużenia będą spłacać przyszłe pokolenia. Do tego zmieniają się wymagania, na przykład wcześniej ogrzewanie gazowe było promowane, a później uznano je za nieekologiczne, co dodatkowo wprowadza zamieszanie. Rozmawiam z mieszkańcami i wszyscy mówią jedno. Mają dość życia w strachu przed kontrolami i formalnościami. Jako młody radny, który dopiero zaczyna przygodę z samorządem, widzę, jak przepisy często są niedostosowane do możliwości finansowych ludzi i przedsiębiorców, a odpowiedzialność za ich egzekwowanie spada na samorządy. W tym wszystkim warto również wspomnieć, że działa Fundacja Frank Bold, która współpracuje z Małopolskim Urzędem Marszałkowskim. Fundacja przygotowała poradnik dla urzędników, uczestniczy w konsultacjach i działa w projektach ekologicznych. Większość jej zarządu pochodzi z Czech, co może budzić wątpliwości, gdy organizacja ta wpływa na polskie decyzje środowiskowe. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku fundacja włączyła się w sprawę kopalni Turów, składając skargę na decyzję środowiskową, co spowodowało, spowodowało weryfikację dalszej działalności polskiej kopalni. Dlatego mówię jasno, chcemy czystego powietrza i ochrony środowiska, ale z rozsądkiem i z myślą o ludziach oraz lokalnych przedsiębiorcach. Polska musi mieć prawo decydować o swojej energii i swoich zasobach, a decyzje nie mogą być podejmowane tylko pod wpływem organizacji z zewnątrz. Bo przecież Europa to zaledwie kilka procent powierzchni lądowej całego świata i nie jesteśmy przykryci żadną magiczną kopułą, która sprawia, że nasze powietrze nie miesza się z resztą planety. Możemy być odpowiedzialni, ale nie możemy być naiwni. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Jak widzicie Państwo, dużo jest tych regulacji. Jedna rzecz mi jeszcze uciekła, dlatego chcę o niej powiedzieć, ale najpierw pytanie. Kto z Państwa albo z nas tutaj stojących ma wśród znajomych kogokolwiek, kto ogrzewa dom jeszcze węglem? Ręka do góry. No to ważna informacja dla tych, którzy mają właśnie wśród znajomych lub w rodzinie, lub sami ogrzewają swój dom węglem. Tylko na bazie tych karnych opłat znanych pod nazwą E T S dwa przez najbliższe dziesięć lat cena węgla, który trzeba zakupić, ma wzrosnąć o prawie czterdzieści tysięcy złotych w sumie za najbliższe dziesięć lat. Dokładnie o plus trzydzieści dziewięć tysięcy zero siedemdziesiąt cztery złotego. W przypadku gazu, do którego byliśmy zachęcani przez poprzednie rządy, jak najbardziej te wszystkie prounijne, ta cena przez najbliższe dziesięć lat ma wzrosnąć o dwadzieścia cztery tysiące złotych. To wszystko na bazie karnych, wymyślonych z powietrza opłat systemu tak zwanego E T S dwa, wprowadzanego w ramach tak zwanego Europejskiego Zielonego Ładu, na który rządy porozumiały się parę lat temu w Brukseli przy okazji wymyślania nowego budżetu unijnego, który jest w tej chwili realizowany. Te dane na temat, yy, powiedziałem o danych obciążających E T S dwa yy, transportu, czyli yy, paliwa, natomiast nie powiedziałem o paliwach do domów, czyli yy, o gazie i o węglu. Dlatego jeszcze chciałem to dodać. Tak wygląda ten obraz. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, chętnie odpowiemy.
Panie, panie marszałku, ja chciałam.
Panie Marszałku,
Przepraszam, dajmy szansę dziennikarzom najpierw, dobrze?
przepraszam. Panie Marszałku, kwestia energii, bo jeszcze mamy mrożone ceny energii. Te wyliczenia, które pan podawał, dotyczą tego, co będzie, czy co jest?
Eee, pytanie, o, o które dokładnie wyliczenie pan podaje, dlatego że ja o cenach prądu to za dużo nie mówiłem.
Ener- chodzi o, chodzi, chodzi o energię.
Mówiłem o cenach paliw, dlatego że system E T S yy, i mówiłem o cenach ciepła.
Okej. Okej.
Eee, o, o cen prądu...
A czy pan, czy pan popiera mrożenie cen energii na przykład?
Panie redaktorze, my popieramy to, żeby ceny energii były w e, przewidywalnej i dostępnej dla ludzi cenie, a czy my to osiągniemy tym czy innym narzędziem, jest trochę wtórne. E, e, sama dyskusja o mrożeniu cen energii odnosi się do takiego wyobrażenia, że istnieje jakiś prawidłowo działający rynek, który te ceny energii wyznacza. Tymczasem to, co obecnie jest nam przedstawiane jako rynek, rynkiem w ogóle nie jest, dlatego że to jest całkowicie zmanipulowane przez polityczne cele narzucone przez Unię Europejską, przez karne opłaty nałożone na elektrownie. Nie nazywajmy tego w ogóle rynkiem. Jest to po prostu mechanizm zamaskowania na nałożenia na nas politycznie ustanowionych kosztów. I naszym zdaniem te koszty powinny być zdjęte. Czy one zostaną zdjęte przez odrzucenie polityk unijnych, czy one zostaną zdjęte przez jakiś system e, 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 mrożenia cen, czy one zostaną zdjęte, jak było w ciepłownictwie, przez jakiś system rekompensat. To jest trochę wtórne. Natomiast <laughs> moim zdaniem sytuacja, w której będziemy mieć najdroższe ceny energii na świecie, wykańcza naszą gospodarkę i nasze budżety gospodarstw domowych. No i to jest problem.
Jeśli mogę, to do pana przewodniczącego jeszcze pytanie, bo pan mówił o tym rozdźwięku działań pana wojewody, a politycznych konferencji, no ale z drugiej strony jako urzędnik, rozumiem, rozważał kwestie prawne i zgodności z dokumentami uchwały, a polityczna deklaracja no to jest coś innego.
Mhm. Tak.
Nie widzi pan tej różnicy?
Nie, nie, nie. Właśnie po pierwsze właśnie na gruncie prawnym mógł spokojnie to zaskarżyć, bo inaczej się traktuje mieszkańców Krakowa, inaczej mieszkańców spoza Krakowa i to jest jakiś przejaw, jeżeli już jakby wchodzimy w tą retorykę praw unijnych, to jest to niezgodne z, chociażby z Kartą Praw Podstawowych Unii. Dyskryminowanie jednych mieszkańców w stosunku do drugich, a wszyscy jesteśmy obywatelami Polski, tak? Czyli na tym gruncie jakby prawnym spokojnie mógł to w postępowaniu nadzorczym uchylić. Nie zrobił tego, on się tam tłumaczył takim jakby, że on się obawiał, że jeżeli on to uchyli, czyli tu nie było żadnych obaw prawnych, on się obawiał, że jeżeli to uchyli, to wejdzie ta poprzednia uchwała, która była zaskarżona, co też nie jest prawdą, bo tak naprawdę gdyby to uchylił, radni mieliby tak no, co najmniej ponad trzy miesiące na to, żeby uchylić, uchwalić coś lepszego, tak?
Rozumiem.
Więc jakby ta, to tłumaczenie ja tego nie przyjmuję. Ja znam to tłumaczenie pana Klęczara, ale do mnie w ogóle nie, jakby nie przyjmuję tego jako argument, tak?
Dobrze, dziękuję.
Ja dodam jeszcze od siebie, jeżeli chodzi o te strefy zakazu wjazdu, wjazdu dla osób biedniejszych, bo tak się to powinno nazywać. Nie masz nowoczesnego S U V-a, to nie wiedziesz. E, To, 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 to nie tylko z kartą praw podstawowych, nie wiem, czy Wojciech tego argumentu używaliście, ale moim zdaniem jest to oczywiście sprzeczne z polską konstytucją. Bo konstytucja pozwala nam nałożyć jakieś ograniczenia na cały transport środowiskowy, na przykład, że nie wiem, no, w, w, powinniśmy mieć um, y, odpowiednie technicznie instalacje wydechowe, tak, w samochodach, albo nie wiem, że pojazd, który wjedzie do centrum miast, nie powinien przekraczać iluś tam ton.
Wszyscy lepszy, jakieś lepsze.
I to są przepisy, które wszystkich obowiązują. Natomiast podzielenie, że mamy auta dopuszczone do użytku, które spełniają normy aktualnego prawa, ale tymi pojazdami nie można wjechać, bo coś tam, no to to jest jakby kwadratura koła. Albo te pojazdy spełniają normy prawa, albo nie spełniają i powinny być wycofane z rynku. Natomiast pojazdy, które spełniają normy prawa, ale nie wszędzie, to nam tworzy jakiś całkowicie rozjechany system prawny i to nie ma nic wspólnego też z e, środowiskowymi aspektami, bo gdyby chodziło o środowiskowe aspekty, to powinniśmy zbadać po prostu, zbadać autentycznie, e, jaki poziom, e, dajmy na to na przykład emisji spalin jest nieakceptowalny i nie wpuścić pojazdów, które emitują więcej spalin niż wartość X, a nie po roczniku, gdzie wiadomo, że człowiek bogatszy ma auto nowsze, a człowiek żyjący skromniej ma auto starsze. <laughs> To jest naprawdę absurdalne, co oni wymyślili. Przypominam, że to wszystko dzieje się na bazie przepisów wprowadzonych do porządku prawnego przez rząd Mateusza Morawieckiego, żeby nie było złudzeń. Kto za to odpowiada? My to krytykowaliśmy od samego początku. To jest, to było ukryte w ustawie o elektromobilności.
Mhm, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeżeli dziennikarze nie mają więcej pytań, to na tym zakończymy konferencję prasową. A jeśli ktoś chce z nami porozmawiać, pani jest dziennikarzem? Nie, to z obywatelami porozmawiamy poza konferencją prasową, dobrze? Dziękuję Państwu bardzo.